Witam Was w kolejnym odcinku kursu programowania w C++. Tym razem powiem Wam, jak zrobić funkcję, która jako parametr będzie przyjmować tablicę. Niech to będzie funkcja, która taką tablicę będzie nam wypisywać. Czyli niech zwraca void, czyli nic. No i niech się nazywa wypisz tablicę. Jako parametr będzie przyjmować tablicę <clears throat> typu int, która się będzie nazywała tablica oraz będzie przyjmować rozmiar tej tablicy, czyli niech będzie rozmiar. Czyli jak widzicie, nie muszę podawać tutaj rozmiaru tej tablicy. Wystarczy, że podam puste nawiasy klamerkowe. Gdyby było tak, to byśmy spodziewali się tablicy o wielkości 5 elementów, a tak tablica może mieć, nie wiem, 1, 10, 15. Nie ma znaczenia, w jakim rozmiarze będzie ta tablica. No i co my będziemy robić? Będziemy po prostu pętlą przechodzić po każdym elemencie tej tablicy i tą tablicę wypisywać. Czyli ja użyję do tego celu pętli for i każdy element sobie oddzielimy przecinkiem. Więc tak, co ja tutaj robię? No, tworzył sobie zmienną typu int o nazwie i o wartości 0 i dopóki ta zmienna będzie mniejsza niż rozmiar tablicy, to będę tą zmienną i powiększał o 1 i będę wypisywał każdy kolejny element tej tablicy. No i będę oddzielał go przecinkiem. Teraz stworzę sobie jakąś tablicę. Int, no niech się nazywa tablica i niech ma 4 elementy. No i używam tej funkcji wypisz tablicę. Podaję jako parametr, czy jako ten parametr pierwszy podaję nazwę mojej tablicy oraz jej rozmiar, czyli 4. I jak widzicie, wypisało nam każdy kolejny element tej tablicy. Ale co by było, gdybym na przykład podał, że jej rozmiar to jest 5?
I widzicie, wypisało nam 5 elementów, ale co to jest jakieś 4200, czy tam 4 miliony 427 tysięcy, nie, 4 miliony. A i tak nieważne. Co to jest za liczba? No jest to liczba, która stoi za naszą tablicą. C++ nie sprawdza, czy nie wyszliśmy poza zasięg tablicy, więc jeżeli dostaniemy się do jakiegoś elementu, który stoi za naszą tablicą, to po prostu otrzymamy jego wartość i C++ nie będzie protestować. Dobrze, to tyle, co chciałem Wam pokazać w tym odcinku. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, żebyście byli zawsze na bieżąco z filmami, które będę przesyłał.